Hej, witajcie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie taki mini vlog z zawodów z Extra. Nie za bardzo wiem, czy to można w ogóle nazwać vlogiem, bo będzie z trzech dni. Tak, z trzech dni, bo dzisiaj jest piątek, popołudnie. Zawody są jutro, czyli w sobotę o jakiejś dwunastej. No i niedziela rano my wracamy z tej stajni Złotych Liści, więc no, tak. A teraz się zbieramy i zaraz przyjedzie <clears throat> zaraz przyjedzie koniowóz i no, jedziemy. Ja sobie ją najpierw wyczyszczę, tak wiecie, z grubsza i ochraniacze jej założę. Ja już jej tutaj założyłam kantar, jak widzicie musiałam jej kupić nowy, bo tamten rozwaliła, rozwaliła sobie na padoku. Więc oj, te konie. Teraz sobie uczyszczę tak z grubsza. I już jej założyłam ochraniacze. Oczywiście wyczyściłam jej też kopyta, ale tego nie nagrywałam, bo yy, ten, bo właśnie jak wiecie, jak mnie oglądacie od początku, to wiecie, że moje konie dość nie lubią czyszczenia kopyt, a tym bardziej tylnych. Więc nie mam za bardzo jak tego po prostu nagrać. I tyle. Okej, my już sobie tutaj, jak widzicie, jedziemy. Będę Wam oczywiście pokazywać urywki z trasy, bo jak mówiłam, to jest dość długa droga. Bo generalnie nie powiedziałam, ale mamy dwie opcje. Albo popłynąć promem, albo jechać trzy godziny autem. A ja się generalnie boję z końmi promem, więc wolę chyba te trzy godziny. Ale nie wiem, jeszcze zobaczę. Jedziemy właśnie na Fortu Pinta. Zobaczyć w ogóle, kiedy będzie prom. Dobra, słuchajcie, generalnie to zapomniałam o tym, że ja miałam nagrywać drogę. I już jesteśmy w wiosce Zachodni Przylądek, więc zaraz będziemy w stajni Złotych Liści. I generalnie to ja się muszę połapać, gdzie tu się jedzie. Tędy chyba na pewno nie. Chociaż... Dobra, robię wam mały update, znalazłam drogę. Okej, słuchajcie, lekka zmiana planów, bo myślałam, że przyjdziemy o jakiejś ludzkiej porze. A yy, zajechaliśmy, a tu jest już w pół do dziewiętnastej. Myślałam, że jeszcze pójdziemy na jakiś mały spacerek się rozejrzeć co, gdzie, jak. Ale wyszło na tyle, że nie pójdziemy. Bo jest lekko późno. A druga sprawa, że jest strasznie zimno. Więc ja się chyba spytam yy, zaraz Gdzie mogę odstawić właśnie ekstra i chyba już pójdę do domku właśnie dla tych, dla zawodników, bo serdecznie mam dość tego zimna. Dobra, słuchajcie, ekstra już odstawiona do boksu, więc chyba się widzimy już jutro, bo serio jest tak zimno, jest chyba, nie wiem, minus pięć stopni czy jakoś tak, bo jest tak zimno, że to taki dramat. Ja mam nadzieję, że jutro tak zimno nie będzie. Okej, witam się z wami już kolejnego dnia. Jest godzina dziesiąta. My na godzinę dwunastą, chyba pięć, mamy swój przejazd. A wiadomo, jeszcze się ogarnąć, a jest tak naprawdę dziesiąta trzydzieści, bo zaspałam, miałam wstać o dziewiątej i coś nie pykło. Więc jest dziesiąta trzydzieści. Zaraz się nie wyrobimy, super po prostu. Dobra, sorki, że tak, taka dziwna perspektywa, ale nie miał mnie po prostu tutaj, tutaj kto nagrać, bo jestem już w jej boksie, już ona jest osiodłana, więc teraz ja się idę szybko ubrać. Nie nagrywałam wam siodłania, bo to nie ma sensu. Okej, jak widzicie, już jestem tutaj na ekstra. I jedziemy w stronę plaży, bo zawodnicy rozpędzają się na plaży. Więc no, fajnie będzie w miarę. Zobaczymy jeszcze, czy będę nag- czy przejazd będzie nagrywany z GoPro, czy ktoś mnie nagra, nie wiem, bo ma jechać ze mną, w sensie pojechała ze mną koleżanka, ale ona ma przejazd na czternastą, więc jeszcze sobie tam siedzi w domku dla tych, dla zawodników. I oczywiście y, przejazd, jest możliwość, że będzie cały, ale rozprężenia wam na pewno całego nie nagram, bo to jest po prostu bez sensu. To jest w sumie robione to, co zawsze na każdym treningu, więc bez sens totalny. Okej, słuchajcie, my sobie już tutaj kusujemy, jak widać. Za chwilkę już będziemy galopować. Okej, galopujemy sobie. Za chwilę sobie może będziemy coś skakać. Bo wiecie, żeby się rozprężyć. Jeszcze przed zawodami. Przed naszym przejazdem, bo zostało nam jakieś piętnaście minut do przejazdu. Więc super. Właśnie idealnie. Sobie już szukam jakichś przeszkód, ale były na początku, więc chyba się tam wrócimy. Chociaż... O, tu już takie są. Chociaż nie za bardzo chcę od takich dużych zaczynać. Chyba się tam wrócimy. Oho, i od razu robimy sobie pławienie. No, sobie wracamy już kusem tam. Hop, super koń. Dobra, najeżdżamy sobie na pierwszą przeszkodę. Hop. Super koń. Dobra, jedziemy sobie już, słuchajcie, tutaj na wyższe przeszkody. Bo jednak przyda się też wyższy skoczyć przed startem, a zostało nam jakieś dziesięć minut.
A ja bym też chciała jeszcze parkour oczywiście zobaczyć. Dawaj, dawaj, hop, hop. Też nie chcę jej aż tak męczyć, ale jak widzę, ma dzisiaj zbyt dużo energii. Aż dziwne, bo ona w nowych miejscach tak nigdy nie jest. Tutaj jakaś mocno wysoka. Super się udało. Tutaj wyłamanie i spłoszenie. No to w drugą stronę tą. Hop, super koń! I dawaj, wracam na tamtą. Dobra, słuchajcie, jeszcze wam powiem, że nie nagrałam w końcu tej ostatniej przeszkody, bo już nas wołali na przejazdy. Ja teraz sobie patrzę parkour ostatni raz. Koleżanka mi tam wstępuje z ekstra, żeby się nie została. A ja sobie jeszcze raz przechodzę parkour. Tu jest w miarę prosty ten parkour, jak tak patrzę. I tutaj wam nagrywam jakby głos, ale to już tydzień po zawodach, że jak widzieliście, tam miałyśmy już niestety pierwszą zrzutkę. Ale no cóż, to są jej pierwsze zawody, to takie zawody oczywiście jakby ogólno, nie tylko nasze stajenne. Słuchajcie, jednak stwierdziłam, że rezygnuję z przejazdu. To nie ma sensu. Przynajmniej się cieszę, że spróbowa- spróbowałyśmy. To nie ma sensu, są ciągłe zrzutki. Rezygnuję z przejazdu. Wiem, że to się równa z dyskwalifikacją, ale nie chcę jej aż tak bardzo stresować. Młody, w tym roku dopiero sześcioletni koń. Nie ma sensu, słuchajcie. Pierwsze jej zawody, mam nadzieję, że kiedyś będzie lepiej. Teraz ją sobie rozkłusuję, ale tego wam już nie nagram. Generalnie to zapomnijcie o tym, co wam powiedziałam na początku odcinka, bo miałyśmy wyjechać właśnie do naszej stajni w niedzielę po południu, bo jeszcze rano mieliśmy mieć drugi konkurs, ale że zrezygnowałyśmy z tego, no to ewidentnie nas jakby wywala z następnego, więc zaraz się zbieramy i do domu. No cóż. I takie szybkie podsumowanko. Mogło być lepiej, mogłyśmy zająć jakiekolwiek miejsce, ale ja też nie chcę jej stresować, to jest dopiero młody, sześcioletni raptem koń. Więc no.
Więc moim zdaniem i tak było dobrze. Co mnie obchodzi, nas zdyskwalifikowali. Ważne, że spróbowałyśmy. Ważne, że koń mógł się obyć w zawodach. No i tyle. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się podobał. Jeśli, myśl, jeśli myśleliście, że coś wygramy, to przepraszam, ale nie tym razem. I zostawcie subika na pocieszenie i łapkę w górę. Do następnego i pa!